Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozwólcie na początek lekka prywata. Od dwóch i pół roku posługuję w Bursie Siedleckiej i dzisiaj wyjeżdżam nie tylko bardziej uduchowiony z Pratulina, ale jeszcze z dwoma beczkami kapusty od państwa Zielińskich z Derła. Na ręce księdza proboszcza. Pragnę podziękować też wszystkim tym, którzy wspierają tą naszą bursę, i tym z Witoroża, i tym ze Zbuczyna, i tym z Pojezdowa z proboszczami, i tym wszystkim, którzy modlitwą, ofiarą, cierpieniem, darem powodują, że nie tylko żyjemy, ale jeszcze co nieco udaje nam się remontować. Korzystając również z tego, że jest to transmisja na Faro T V, naszej diecezjalnej telewizji, także będzie i na moim kanale taka lokowanie produktu, wół i osioł. To dziękuję wszystkim tym, z którymi się tutaj spotykam w Pratulinie, przy okazji różnego rodzaju rekolekcji męskich, warsztatów dla małżeństw. Myśmy tak umiłowali ten Pratulin. Ludzie przyjeżdżają z całej Polski, bo mówią, tu naprawdę dzieją się cuda. Nieprzypadkowo od czterdziestu lat harcerze z Międzyrzeca tutaj na relikwiach błogosławionych męczenników składają swoje przyrzeczenie harcerskie i ja też tu takie składałem. Więc te związki z Pratulinem są naprawdę głębokie. Temat dzisiejszych naszych rozważań to pobożność maryjna. Niektórzy mówią, przesadzacie z tą Matką Bożą. Przecież jedynym Zbawicielem świata jest Jezus Chrystus. Za dużo tej pobożności maryjnej. Po co te różańce? Po co te różnego rodzaju litanie, nowenny? Po co te apostolaty, grupy modlitewne? Za dużo tej Maryi. Ale czy możemy nie słuchać testamentu, który Jezus zostawił na krzyżu? Czyż możemy sprzeciwić się woli naszego Pana i Zbawiciela, który powiedział jasno: oto matka Twoja, Janie, a w Janie cały Kościele, weź ją do siebie, daję Ci ją za matkę.
I tak jak kiedyś w dyskusji z młodymi dotyczyła ta dyskusja aborcji, wtedy biskup Ryś na pytanie o życie matki, życie dziecka bardzo logicznie powiedział: nie można, nie można, to jest niedelikatne sprzeciwiać sobie dwóch żyć. Nie można nastawiać matkę przeciwko dziecku. Tak można powiedzieć analogicznie w tej naszej pobożności, głębokiej pobożności. Nie można nam iść do Jezusa bez matki, bo ona po to została nam dana. I można było powiedzieć, że ta pobożność maryjna jest jakby papierkiem lakmusowym. Jest jakimś takim świadectwem, czy idziemy dobrą drogą. Bo Maryja jest drogą sprawdzoną. Jest drogą, która wprowadzi wprost do Jezusa. Zresztą na każdym obrazie, kiedy widnieje Maryja, jest przedstawiona Maryja wraz z Jezusem, to zobaczcie, choćby na naj, naj, najbardziej tym sławnym obrazie, który czcimy, obraz Matki Bożej Częstochowskiej, Maryja wskazuje na Jezusa. Jest to droga pewna, bezpieczna, bo Maryja zawsze wskazuje na Chrystusa. Więc pewni jesteśmy, że ta droga jest drogą Jezusową. Trzy spojrzenia w kontekście Słowa Bożego, które Kościół daje nam na dzisiejszy dzień. W tym czasie nowenny do błogosławionych męczenników, w tym czasie, kiedy Kościół modli się o jedność podzielonych wyznawców Chrystusa, wreszcie w te wspomnienie świętej Agnieszki, dziewicy męczennicy. I zechcemy na bazie tego słowa, które przed chwilą wysłuchaliśmy, spojrzeć na tę pobożność maryjną. I chociaż żaden z tych tekstów, ani ten z Księgi Samuela, ani ten z Ewangelii Marka, nawet nie ma ani słowa o Maryi, to można było powiedzieć, jest to tekst przesiąknięty, a jako Kościół wierzymy, że jest nieprzypadkowy akurat na ten dzień. Więc takie trzy momenty, trzy punkciki o pobożności maryjnej. W wielu parafiach zakończyła się już kolenda, w wielu parafiach jeszcze trwa. Przeciekawe rozmowy, przeciekawe sytuacje. I pozwolę się podzielić refleksją z wizyty w jednym z domów. Elegancka, zadbana pani, piękna chałupa. Zabrakło jeszcze tylko herbaty, ale powiedział, że za rok zrobi.
I rozmowa. I pani mi opowiada, że nie ma dnia, żeby nie mówiła dziesiątka różańca, że ma swoją pobożność do świętego Ojca Pio. Wspaniale. A pytam, a jak tam spowiedź? Toż pani wiele lat już u spowiedzi nie była. A jak tam Kościół? Jak tam msza święta? No toż jestem wierząca. No ale w co? W co? Pobożność. Słyszycie to? Po Bogu. Mylna to jest. Wadliwa. A może niekiedy nawet przewrotna pobożność, która potrafi zaślepić nasze oczy duszy modlitwami tymi, innymi, jeszcze innymi, nie stawiając Chrystusa w centrum. Nieprzypadkowo spotykamy się tu w Kościele, nie w pięknej przestrzeni mroźnego wschodu, tylko tu w Kościele. Nieprzypadkowo słuchamy Słowa Bożego, nieprzypadkowo za chwilę pożywać będziemy Eucharystię, bo to jest serce. Byłoby wysoce niezrozumiałym, gdyby męczennicy nas od Chrystusa odwiedli. Gdyby oni nie szli w tej pobożności głęboko eucharystycznej, głęboko chrystocentrycznej. Ja wiem, że niektórzy po tej całej covidozie, kiedy nawet biskupi wmawiali, że chodzenie do kościoła jest grzechem i nigdy tego nie, od... nie zrezygnowali, nie odwołali. Wiem, że wielu uwierzyło w religijność online, telewizyjną, radiową. Tak było zawsze dla tych, którzy są chorzy. Dla tych, którzy z innych przyczyn nie mogą być na mszy świętej, ale nie z lenistwa, nie z wygody. W wielu takich sytuacjach mówię, najedz się, nie oglądając, oglądając Magdę Gessler i jej kuchenne rewolucje, nie otwierając lodówki. Pobożność, która nie ma Chrystusa w centrum, jest fałszywą pobożnością. Pobożność po Bogu. Jeżeli myślisz, że twoja pobożność obejdzie się bez Eucharystii, że twoja pobożność obejdzie się bez Słowa Bożego, że twoja pobożność obejdzie się bez wspólnoty Kościoła, to zawróć z tej drogi. Bo nie jest to pobożność na pewno maryjna, nie jest to pobożność katolicka. Czyż nie za Kościół oddali życie męczennicy? Czyż nie za Eucharystię, czyż za niejedność z papieżem? Bo to ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I potrzeba nam przebudzenia się. Potrzeba nam nie tylko z obowiązku celebrowania Eucharystii, uczestnictwa w tej Eucharystii, ale potrzeba nam Boga postawić na swoim pierwszym miejscu. Dobrze o tym wiecie, że jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na swoim miejscu. Jeżeli potrafisz postawić Boga, a to znaczy, że On ma realny wpływ na twoje życie, a to znaczy, że wśród różnych decyzji, które podejmujesz, Bóg jest pierwszy, to znaczy, że to jest dobrze. Bo nie chodzi tu tylko o to, by deklarować wiarę w Boga. W tym jesteśmy wyspecjalizowani. Nagle w Polsce, która mieni się być katolicką, nagle się okazuje, że ten katolicyzm jest tylko fasadowy, ale nie jest głęboki. Że w wielu decyzjach, które podejmujemy, w wielu wyborach, które dokonujemy, także w życiu społecznym, politycznym, tak naprawdę to, co mówi Bóg, tak naprawdę to, co mówi Kościół, tak naprawdę to, co mówi Ewangelia, jest nieobecne. Fałszywa to pobożność. Pobożność maryjna jest pobożnością po Bogu. Maryja nie wchodzi w miejsce Jezusa. Czytajcie Ewangelię. Jest zawsze w tle. Można powiedzieć, że Maryja jest, jej pobożność jest pobożnością witraża, która nabiera barw wtedy, kiedy jest przeniknięty słońcem, kiedy jest rozpromieniony światłem. I ta światłość to światłość Chrystusa. Można powiedzieć, że pobożność maryjna to jest pobożnością księżyca, ponieważ księżyc nie świeci własnym blaskiem, ale odbija blask słońca. To jest pobożność maryjna. Maryja, która w centrum swojego życia, tak jak w centrum Betlejem, był ten żłóbek betlejemski i tam był złożony Chrystus. Więc byłoby nieporozumieniem żyć bez Eucharystii, omijać Eucharystię, omijać wspólnotę Kościoła.
A jednocześnie afiszować się różnego rodzaju modlitwami, bo wówczas jest to wątpliwa pobożność. To po pierwsze. Jaka jest jeszcze ta pobożność? Jest to pobożność walki. Walki. Pamiętacie proroctwo, protoewangelia z Księgi Rodzajów, kiedy to człowiek mamiony podszeptami szatana wypowiada posłuszeństwo Bogu. A Bóg w swoim miłosierdziu nie zostawia człowieka w grzechu, ale zapowiada przyjście swego Syna, ten, który zostanie zrodzony z niewiasty, która zniszczy potomstwo węża. Zetrze łeb temu wężowi. Więc znowu fałszywą pobożnością jest pobożność pacyfistyczna. Klepmy się po plecach. Bądźmy mili. Uśmiechajmy się. Pajacujmy przy ołtarzu. Kupujmy ludzi. Ich łaskawość. Bo Kościół ten na ziemi był zawsze kościołem walczącym, ale walczącym z grzechem, z diabłem, ze złem, nie z człowiekiem. Ja wiem, że i w Kościele jest wiele takich stronnictw, które najczęściej lubią się naparzać, może nawet i różańcami w ręku. Ja wiem, że jest wielu z nas, którzy są po tej stronie, po tej stronie. Jesteśmy tak podzieleni, tak zwaśnieni, że bardzo często ucieka nam, o co w tym wszystkim chodzi. Czy nasz naród da się skleić? Czy nasz naród da się na nowo zjednoczyć? Obawiam się, że nie. Ponieważ ten podział idzie przez wartości. Ten podział idzie przez pryncypia, przez to, co jest najważniejsze. I już dawno mówili apostołowie, że nie da się pogodzić Jezusa z Belialem, z, z bóstwem, z pogaństwem. Ale tak jak Chrystus w dzisiejszej Ewangelii pokazuje nam, że trzeba walczyć o człowieka. Trzeba walczyć o jego życie. Chociaż ci, którzy postawili się w roli sprawiedliwych tego świata, Knuli spiski. Jezusa oczerniali. Jezusa wystawiali na próbę. Niby mieli prawo po, so, po swojej stronie, ale prawo traktowali tak, jak je rozumieli, bo to nie było po Bożemu. Bo Bóg ukochał człowieka i pragnie zbawienia każdego człowieka, każdego człowieka. Może myśmy już na kimś postawili krzyżyk. Może myśmy już się pogodzili, że z tego czy z tamtego człowieka nic nie wyjdzie. Może niekiedy już jesteśmy zrozpaczeni. I pewnie ten rozpacz, ten ból także wypływa w tych wszystkich modlitwach nowennowych, zwłaszcza wtedy, kiedy na naszych oczach gubią się dzieci, wychowane w wierze. To jednak mamy mieć tą świadomość, że o człowieka trzeba zawsze walczyć. Ta walka Dawida z Goliatem to właściwa perspektywa. Jak czytacie Księgę Samuela, to tam jest mowa o tym, że król Saul wraz z najwybitniejszymi przedstawicielami wojska, dowódcami, czterdzieści dni zwlekali z walką. Bali się tego olbrzyma. A on dzień w dzień wychodził, urągał, wyzywał ich od tchórzy, poniżał Boga Izraela. Oni bali się wyjść w pole, bali się wyjść do walki. I trzeba było z tego Dawida, który przyszedł i mi uświadomił jedną bardzo ważną rzecz. To jest walka Boga, walka Pana. I te Goliaty współczesne, te Goliaty tego czasu, te Goliaty tych państw, wielkich narodów, wielkich mocarstw, to są niczym wobec wielkości Boga. I nam, ludziom wiary, nie można, nie może zabraknąć tej perspektywy, którą miał właśnie Dawid. On zobaczył tego Goliata, zobaczył to zło, to zagrożenie, tego wroga we właściwej perspektywie. My nie możemy bać się grzechu. Powiem więcej, my nie możemy bać się szatana, bo mamy moc Chrystusa. Ale z drugiej strony my nie możemy przyzwalać na grzech. My nie możemy grzechu usprawiedliwiać. My nie możemy do grzechu się przyzwyczajać, żyjąc niekiedy po wiele lat bez sakramentu pokuty.
Ja wiem, że są grzechy, że są nałogi, które niekiedy odbierają nam nadzieję na zwycięstwo. Ja wiem, że w, na polu walki niekiedy jesteśmy poturbowani, zmęczeni, poranieni. Ale gdyby Dawid nie podjął tej walki, to Filistyni zniszczyliby Żydów. I trzeba nam tej odwagi Dawida, a można powiedzieć mocniej, odwagi Maryi, która jest gotowa niszczyć łeb węża. Potrzeba nam odwagi męczenników podlaskich, którzy też stanęli nie do walki, zobaczcie, do obrony tego, co dla nich ważne i święte. I lubię ten przykład powtarzać, więc wybaczcie, jak ktoś już go słyszał. Ale zdaje mi się, że brakuje nam, ludziom wiary, i mówię to też o sobie, brakuje nam niekiedy tej perspektywy Chrystusowej. Było to w czasach, kiedy próbowano zamknąć Radio Maryja, telewizję Trwam. Na wielu ulicach protesty. Jak mówimy to potocznie, moherowych babek, beretów. Może niekiedy mówimy tak pogardliwie, może z półuśmieszkiem. I scena, którą gdzieś możecie jeszcze zaobserwować, obejrzeć, bo to w internecie nie ginie. Kiedy to rozmodlone kobiety z różańcem w ręku modlą się pod siedzibą jednego z urzędów. Tylko tak potrafią bronić. Wokół tych kobiet zgromadziła się młodzież wykształcona z wielkich miast, nowoczesna. A jeszcze dla przekory albo dla jeszcze większego picu dziewczyna obkręciła się flagą tęczową. I każde słowa modlitwy wykrzywiała, przekrzykiwała. Po swojemu mówiła. I ta babcia, babcina, która jeszcze pamiętała Powstanie Warszawskie, z różańcem w ręku, podeszła do tej dziewczyny, klęknęła, ucałowała ją w stopy i zapytała, co myśmy wam zrobili? Dlaczego tak nas nienawidzicie?
Widzicie to? Przestało się przekomarzanie, ustała pyskówka. Młoda dziewczyna rozpłakała się, padła w objęcia starszej pani i dalej z nią odmawiała różaniec. Nie wiem, czy można by było znaleźć piękniejszy przykład walki chrześcijańskiej. Nie tej z mieczami, nie tej z orężem, nie tej pełnej chwały, ale walkę o człowieka. Nie z człowiekiem, o człowieka. W święto babci przykład wspaniałej babci. I punkt trzeci, ostatni. Jaka ma być ta pobożność maryjna? Jezus bardzo często był człowiekiem na marginesie. Mało tego, bardzo często zwracał się do ludzi marginesu, odrzutków, wyrzutków. Ludzi, którzy nie liczyli się w społeczeństwie zdrowym i tak dalej. Narodził się nawet poza Betlejem, jak dobrze pamiętacie, bo nie było dla niego żadnego miejsca w gospodzie. Umarł również poza miastem. Jego całe życie to takie bycie poza. Tak jakby nic nie znaczył. Bóg Wszechmogący, który godzi się być nikim. I ten Dawid. I znowu odwołujemy się do jego historii. Przecież nawet jego własny ojciec Jesse nie zawołał go, gdy przyszedł Samuel namaszczać kolejnego króla. Przecież on był młody, od owiec, ani wysoki, ani przystojny, rudy. To król? Bez sensu. Po ludzku bez sensu. I nawet gdy przyszedł na pole walki, przyszedł tylko po to, by swoim braciom, zawodowym żołnierzom przynieść prowiant, wziąć żołd do domu. Mówią mu, nawet król mu mówi, uspokój się, to nie jest twoja walka, ty się do niczego nie nadajesz. Jesteś nikim, jesteś tylko pasterzem. Ale były to czasy, gdzie królowie nie walczyli, a zaczęli walczyć pasterze. Dawid dokładnie później przerobił to w swoim życiu na odwrót, bo jako król również nie poszedł walczyć, a wysługiwał się inny, innymi. Ale Dawid na tym polu walki, podług tego wielkiego Goliata, można powiedzieć, jest nikim.
Religijność, pobożność maryjna to jest pobożność bycia na drugim miejscu. To jest pobożność pokory, pobożność małości, cienia. To nie chodzi o to, żeby nic nie znaczyć. To nie chodzi o, by nic nie osiągać. Ale to przekonanie, że jest to pobożność, która jest głęboko zakorzeniona w Bogu i nie potrzeba mi żadnych zaszczytów i żadnych urzędów i żadnych ludzkich przywilejów, bym miał świadomość tego, że dzieckiem Boga jestem. Nie potrzeba mi wchodzić w żadne zgniłe układy, nie potrzeba mi się podlizywać, nie potrzeba mi kablować, donosić, niszczyć, zabierać komuś dobre imię, by na tym budować własną wartość. Bo to nie jest pobożność maryjna. To jest pobożność sługi. Nie tego, kto się, kto się kim wysługuje. Ja wiem, że to jest trudne. I wiem, że to jest trudne w kapłaństwie. I wiem, że jest to trudne w małżeństwie. Bo gdzieś w głowie zawsze jest pytanie, kto ma rację. Mąż czy żona. Spotkałem po kolędzie kobietę, która mówi, powiedziała mi, że będzie na kazaniu. Mówi, proszę księdza, trzy miesiące zabrakło, byśmy razem z moim mężem pięćdziesiąt lat żyli ze sobą. Zmarł. Czy ksiądz sobie wyobraża? Nigdy cichych dni. Zawsześmy się zgadzali. Mówi, no dobra, bo on zawsze pani przytakiwał. No to prawda. No toż, kochane chłopy, wiecie, jaka ma być wasza pobożność. Głowy, która wie, gdzie jest szyja. Pobożność sługi. Oto ja, służebnica pańska. Nie wielka primadonna, nie wielka matka Boga. Służebnica. Czyta się na różnych forach i pewnie człowiek sam się wewnętrznie gdzieś denerwuje, że to przed dniami modlitw o jedność chrześcijan Dzień Żydów w Kościele. Jezus Maria. Ludzie pytają, a kiedy Dzień Katolików u Żydów? Ledwo skończymy tydzień modlitwy, będzie Dzień Islamu. A kiedy Dzień Katolików u Islamu? My to byśmy chcieli królować, mieć rację. Jak papież Franciszek poszedł, umywał nogi w więzieniu, już nie kardynałom z umytymi stopami, tylko tam w więzieniu. Wielki Czwartek złamał procedury, złamał zasady. To świat się oburzył. Papież na kolanach przed tymi z wyrokami?
To przypomnijcie sobie Jezusa, który klękał przed apostołów, przed apostołami w ostatniej wieczerzy, w wieczerniku i mył im nogi. Obudził się w nas Piotr. Nigdy mi nóg nie będziesz umywał. A później Piotr zawołał, obmyj mnie całego. Jak wiele musi się zmienić jeszcze w głowach z tej mentalności Pana, Króla, tej mentalności panowania, posiadania zawsze racji, wszystkim wytłumaczania, jak to powinno być. Jak trudno być w pobożności maryjnej sługą, który klęka i umywa nogi. I wielu to robi. Bo znowu jak się po kolędzie chodzi, to zastanawia się czasami, skąd ludzie mają siły do bycia przy matce, ojcu, którzy już czasami się gubią, przy byciu przy chorym człowieku, chorym dziecku. I widzisz, jakże to pokora, bo po ludzku nic więcej nie jesteś w stanie zrobić. Trzy punkty, trzy momenty. Pewnie by można było ich znaleźć więcej, ale będzie okazja jeszcze kiedyś do Pratulina przyjechać. Bóg zapłać. A ksiądz jeszcze będzie tutaj proboszczem? Amen.